Odcinek numer sto. dziewięć miesięcy vlogowania za mną. Pierwszy odcinek ukazał się, no, no to taka, że tak powiem, rzecz, która mocno mnie wtedy emocjonalnie dotknęła przez ten dzień czy dwa, natomiast potem się już odciąłem, przestałem czytać komentarze i stwierdziłem, że idziemy dalej. No i myślę, że co, powoli te subskrypcje rosną. pięćset to może nie jest jakaś zatrważająco olbrzymia liczba, ale ja się cieszę z każdego, który przychodzi i ogląda. Przecież to dopiero sto wideo. Gdzie tam do tysiąca, gdzie tam do dziesięciu tysięcy, grunt to się nie poddawać. Odcinek numer sto. dziewięć miesięcy vlogowania za mną. Pierwszy odcinek ukazał się dwudziestego ósmego czerwca. No i w tym czasie mój kanał odwiedziło, hmm, jest tu napisane ile, pewnie bym się dokopał. Natomiast obejrzeliście moje filmy piętnaście tysięcy dziewięćset czterdzieści trzy razy. Jak sobie analizuję i tak sobie patrzę, no i właśnie o tym będziemy sobie dzisiaj rozmawiali w tym setnym jubileuszowym odcinku vloga. Największą częstotliwością odtworzeń charakteryzował się oczywiście odcinek pierwszy, bo on był podwieszony, więc każdy, kto trafiał na mój kanał, go widział. Natomiast możemy go, myślę, pominąć z punktu widzenia analizy i przejść do drugiego pod względem e, popularności odcinka. To był odcinek o rekrutacji według Kowalczyka, taki bardzo kontrowersyjny odcinek, w którym mówiłem o stawkach godzinowych e, na stanowisko pracy, na które poszukiwałem osoby. Znalazłem dwie takie osoby. No i bardzo się zbulwersowałem, dostając ofertę w stylu pięćdziesiąt do osiemdziesięciu złotych za godzinę przy, na stanowisko, przy pomocy którego, przy pomocy, może inaczej, na stanowisko, na którym moi pracownicy nie robią rzeczy, które są aż tyle warte dla świata. Tak w dużym skrócie, oni są też tego świadomi i, i do, dogadaliśmy się tutaj wspólnie na stawki, które im pasowały, bo ja stawek nie negocjowałem, ale nie jest to pięćdziesiąt ani osiemdziesiąt złotych na godzinę. Natomiast z racji tego, że ja pozwoliłem sobie to powiedzieć otwarcie i głośno, no to tutaj wybuchła mm, koło tego duża dyskusja. Prawdopodobnie film trafił też na, jakieś, na jakąś stronę dla wirtualnych asystentek. No i wirtualna asystentka to to jest inny poziom kompetencji, to to jest inny poziom doświadczenia i to jest zatrudnienie biznes do biznesu, czyli na zasadzie faktury. Ja nie takiego zatrudnienia szukałem, nie szukałem eksperta, szukałem po prostu pary rąk do pracy, którym, którym pomógłbym się nieco podszkolić, tak aby nam się wspólnie dobrze pracowało. Stąd przez nieporozumienie film wybił się bardzo versus pozostałe filmy, natomiast rodził też dużo takich negatywnych, jak się to ładnie nazywa, mówi, emocji właśnie, więc trochę taka łyżka dziegciu dla mnie, żeby mocno uważać na to, co się mówi, a z drugiej strony też, kurde, powiedziałem, co myślę i no, jakby nie było, to byłem szczery, myślę, z, z wszystkimi i ze sobą też przede wszystkim, nie? I tak po cichu myślałem, że nikim, nikomu, nikogo tego nie urażę, nikogo, ale mi się trudno mówi. Nikogo tym nie urażę, natomiast e, okazało się, że tak się stało. Oczywiście ja tam przepraszałem osoby, które poczuły się urażone. To też inaczej się odbiera to, co ja mówię, jeżeli się śledzi moje poczynania w internecie i się wie, że ja tak naprawdę to, co robię, mocno opieram właśnie na etyce, na takim byciu dobrym przede wszystkim dla innych. Jak ktoś mnie nie zna i wejdzie z boku i zobaczy tylko takie jeden, jedno wideo wyrywkowe, no to faktycznie mogło to tak zostać odebrane. No, no to taka, że tak powiem, rzecz, która mocno mnie wtedy emocjonalnie dotknęła przez ten dzień czy dwa, natomiast potem się już odciąłem, przestałem czytać komentarze i stwierdziłem, że idziemy dalej. A na drugim miejscu jest vlog o planowaniu, nowy poziom planowania, to jest vlog jedenasty, w którym mówiłem o ClickUpie, z którego jestem mega, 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 mega zadowolony, więc to też fajne, że taki odcinek dla mnie dość istotny też wysoko się tutaj wypozycjonował. Także no, swoją drogą dużo ciekawych rzeczy wydarzyło się za to dziewięć miesięcy. dziewięć miesięcy bez dwóch dni, bo pierwszy odcinek był dwudziestego ósmego czerwca, a dziś mamy trzydziestego marca. Hmm. Kurde, tak sobie patrzę na te dziewięć miesięcy życia i tyle się stało, ja nie mogę, tyle było wydarzeń. Zmieniłem masterminda, to była rzecz, która się wydarzyła pierwszego lipca w sumie, więc zaraz po starcie vloga. Potem odpaliłem podcast, który swoją drogą też zaraz będzie miał czterdziesty odcinek za dwa tygodnie. W tym tygodniu trzydziesty dziewiąty, czyli jutro. W przyszłym tygodniu czterdziesty odcinek, wow. Czyli w sumie za dziewięć miesięcy nagrałem sto czterdzieści filmów na YouTube. Brzmi dumnie. Co tam dalej było? Było sporo wystąpień publicznych. Towarzyszyliście mi w takich przygodach, jak na przykład to, że zapomniałem <laughs> koszuli i marynarki na wystąpienie, ale kupiłem sobie nowe w Łodzi, to było na jesieni zeszłego roku. Byliśmy razem na Międzynarodowym Dniu Podcastów. Towarzyszyliście mi w licznych szkoleniach stacjonarnych. Opowiadałem Wam o tym, jak prowadzić biznes, co siedzi w mojej głowie, dlaczego prowadzę dziennik. Um, towarzyszyliście mi w momencie, kiedy zacząłem zatrudniać moich pierwszych pracowników, tak? Tak się działo. Byliście ze mną wtedy w tym procesie, opowiadałem Wam, jak to jest. Uczyliśmy się wspólnie, można by było powiedzieć, delegować im zadania. E, opowiadałem Wam o tych moich e, wahaniach i tych przeżyciach w pierwszych dniach i w pierwszych miesiącach pracy z nimi. Mam, mam z nimi umowy od listopada i z, z, z dwójką, kurde, nie mogę coś się dziś wysłowić. Z obydwoma? Za dużo siedzę ostatnio, a za mało mówię. Znaczy za dużo pracuję.
O, telefon. Odrzucamy. Pyk. Za, ym, za dużo mówię, a, a, a za mało mówię, a za dużo pracuję. I teraz tak, co tam jeszcze dobrego się wydarzyło w tym czasie? Z, moi pracownicy. W styczniu urodził mi się syn. Przecież też byliście ze mną wtedy, kiedy urodził mi się syn. Oczywiście syna nie widzieliście, bo takich rzeczy nie publikuję, ale, ale opowiadałem Wam o tym. W międzyczasie czytałem sporo książek, dzieliłem się swoimi przemyśleniami właśnie o książkach, o autorytetach, o prowadzeniu firmy, o produktywności, o tym, jak wygląda prowadzenie biznesu online, ale też pokazywałem Wam siebie w takich normalnych rolach gościa, który mieszka na wsi. Czyli nieraz widzieliście mnie na jakimś traktorze, czy ubrudzonego węglem, ładując go gdzieś tam do, do worków, a potem do domu zwożąc, czy przy pracy przy drewnie. Wspólnie rozpoczęliśmy budowę domu dla mnie i dla mojej rodziny. To też są rzeczy, które widzieliście, z, którego, z, które, z którymi byliście razem ze mną i, i obserwowaliście te kulisy mojego życia. Widzieliście gdzieś tam to, że mam dwójkę dzieci i żonę, natomiast dzieci nie widzieliście, bo dbam w miarę możliwości oczywiście o prywatność. No i tak to życie leci. Mamy, mamy setny odcinek. Co jest fajne we vlogach? Co mogę powiedzieć tak na teraz? Oglądam się po czasie, oglądam sobie te vlogi sprzed nawet tych dziewięciu miesięcy i prawie że łezka mi się wokół kręci, bo to naprawdę fajnie zobaczyć siebie, który mówi do mnie po dziewięciu miesiącach i, i ocenić siebie z punktu widzenia tych dziewięciu miesięcy, które upłynęły. Ocenić swoje mm, przemyślenia, ocenić swoje postawy, zobaczyć, czy jak bardzo, czasami jak bardzo to wszystko się zmieniło, nie? Przy, na przestrzeni tych dziewięciu miesięcy. I to jest fajne, że to zostanie na YouTube. Ja oczywiście też mam te odcinki w, u siebie na dysku i kiedyś myślę, że może moje wnuki, jak uda mi się tych czasów doczekać, trafią kiedyś na filmik dziadka na YouTube i zobaczą, jak to wyglądało. Więc to nie jest tylko to, że ja gdzieś tam staram się promować w sieci, to nie jest to, że ja próbuję zrobić z tego vloga kiedyś może jakiś drugi biznes. Nie wiem jeszcze, co to jest, natomiast konsekwentnie reaguję, re, reaguję. Konsekwentnie, kurczę, w ogóle mi dzisiaj słów brakuje. Konsekwentnie kontynuuję nagrywanie tego vloga. Mamy dziewięć miesięcy pracy, dodatkowo podcast. No i myślę, że co, powoli te subskrypcje rosną. pięćset to może nie jest jakaś zatrważająco olbrzymia liczba, ale ja się cieszę z każdego, który przychodzi i ogląda. Przecież to dopiero sto wideo. Gdzie tam do tysiąca, gdzie tam do dziesięciu tysięcy, grunt to się nie poddawać. Biznesowo pewnie jakbym policzył, ile wydałem na nagrywanie tego vloga, to laboga, no bo musiałem zapłacić komuś, kto to montuje. Montuje mi mój pracownik od listopada, wcześniej ja to robiłem, także można powiedzieć, że gdzieś tam po połowie, po połowie montowaliśmy, natomiast ja mu teraz za to płacę. No i ten czas, który poświęcam, żeby Tobie, żeby Wam poopowiadać, to też jest czas, który mógłbym poświęcić na przykład na coś innego, na produkcję kolejnych kursów, wystąpień i tak dalej. Na coś, co bezpośrednio przynosi mi pieniądze, natomiast wybrałem tę drogę trudniejszą, dłuższą, w nadziei na to, że kiedyś z tej drogi odetnę jakiś kupon. A jeżeli nawet go nie odetnę, to mam świetną pamiątkę dla moich, daj Boże, wnuków. To zobaczymy, bo dwójkę dzieci mam, może któreś się ożeni, może wnuków się doczekam. Jeżeli wcześniej nie zachoruję na coś, a nie wiadomo, jak to różnie w życiu bywa. Grunt, że cieszymy się tym, co jest tu i teraz i stuwa to fajna liczba. Ja Ci bardzo dziękuję za to, że byłeś ze mną w, przez te sto odcinków. To nie jest żaden koniec vloga. Myślę, że po prostu będę kontynuował to nagrywanie. Nie planowałem dzielić go na sezony, planowałem po prostu raz na może dwa, trzy dni wrzucić krótkie wideo podsumowujące, gdzie ja jestem i co ja teraz robię. No i wyrosło z tego, myślę, coś fajnego, sto odcinków, fajna cyfra. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Jeżeli Ci się podobało, to dla Ciebie przygotowałem łapka w górę. To był Excellent Work Vlog, odcinek setny. Do zobaczenia i do usłyszenia w kolejnym. Trzymaj się. Hej!